Witam. A tak wygląda Alicante. trzydzieści dziewięć stopni w cieniu o godzinie osiemnastej dwadzieścia cztery. A to dopiero początek. Ma być grubo powyżej czterdziestu w niedzielę. Także jak ktoś przyjeżdża, to mieć to na uwadze, że lepiej wtedy trzymać się blisko wody. I z Nowalijek dwudziestego pierwszego sierpnia z Gandii ma startować jeden z etapów wyścigów rowerowych dookoła Hiszpanii. Także też będzie bardzo ciekawie. Wszystkich gorąco zapraszamy. Też mieć na uwadze, że będzie troszeczkę zblokowane miasto i okolice, bo ma to startować mają z Gandii przez Villalongę. Także te wszystkie okolice będą lekko przyblokowane, no ale na pewno ściągnie to wielu sportowców, a my już mamy w planach od tego roku, że można przyjechać na treningi rowerowe. Będziemy mieli kilka apartamentów wyposażonych w rowery i wystarczy przylecieć, spędzić miło czas. Ja przygotuję jeszcze dodatkowe atrakcje, wycieczki i będzie można sobie ćwiczyć jazdę rowerowe. Na razie tyle, pozdrawiam, bo mam jeszcze dużo innych wiadomości, ale ze względów bezpieczeństwa na razie sobie to podaruję. trzydzieści dziewięć stopni z Hiszpanii, pozdrawiam.